W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Panie i panowie, Tomek Góral, Adamek. Witam serdecznie, Tomku.
Witam Cię również i radiosłuchaczy.
No Tomek, odbijmy już piłkę od Kevina McBride'a. Osobiście powiem, walka była no, nieatrakcyjna. Kevin się okazał naprawdę wytrzymałym, wielkim, z dużą ilością piwa Guinness w sobie. Dlatego tam zbytnio, no, powiedz, co się stało, ale już tak szybciutko. Powiedz, dlaczego te 12 rund? Powiedz, nie było szansy, żeby...
No słuchaj, to zapytaj Kevina, bo wiesz, atrakcja była, bo było 12 rund, kibice mieli co oglądać, było widowisko, było.
No tak, Tomek, ale...
Natomiast, że on ustał, no to jest chwała mu za to i pokazał, że potrafi się przygotować i nie marnując szansy.
No masz rację, tutaj ładnie podkreśliłeś, że chwała mu za to, bo jednak naprawdę...
Bo gdyby się przewrócił w pierwszej rundzie lub drugiej, to kibice powiedzieliby, no, że Adamek wziął kolejnego leszcza i pobijał sobie rundę dwie i wygrał <laughs> walkę łatwo i zarobił pieniądze. A tutaj było 12 rund, gdzie trzeba było się napracować i pokazał widowisko. No oczywiście, no wiadomo, górowałem, bo nie było żadnego zagrożenia przez te 12 rund, no ale to o to chodzi, by pokazać świetne widowisko kibicom i by się mogli cieszyć.
No Tomek, dobrze, skończmy. Odpocząłeś po tej walce. Co aktualnie robisz i kiedy wracasz do treningów? Wiesz dobrze, że będziemy rozmawiać i wszyscy na to już czekają. Ja podejrzewam, że co niektórzy już zaciskają kciuki, kiedy będziemy o tym mówić, kiedy będziemy mówić o walce Witali Kliczko. Ale spokojnie, dojdziemy do tego. Powiedz mi, odpocząłeś po walce, wszystko w porządku, zajęłeś się rodziną, domem, wszystko w porządku.
Wszystko w porządku, także gram w tenisa.
Pływasz.
Pływać nie, ale też tam biegam, głównie gram więcej w tenisa, także wczoraj grałem, jutro znów będę grał.
I cały czas utrzymujesz tezę, że ty się w ogóle nie opalasz. Nigdy. Jesteś biały, zawsze, nawet grając w tenisa na odkrytym korcie.
Urodziłem się biały i taki pozostanę.
<laughs> Dobrze, dobrze. Słuchaj, kiedy zaczynasz treningi?
Kiedy zaczynam treningi? Tak naprawdę obóz zaczynamy 15 czerwca, Roger przyjeżdża Roger przyjeżdża do nas, czy do New Jersey i już wtedy będzie naprawdę obóz kilka, 2, 3, do 4 tygodni w New Jersey, siła z Taylorem, połączona oczywiście z Rogerem, czyli pracą na tarczy. Następnie przenosimy się do Bushkill, tam gdzie byłem ostatnim razem.
Super.
I tam już będziemy szlifować formę na Kliczko, czyli sparingi i dalszy etap przygotowania.
Rozumiem. To teraz, Tomek, powiedz mi, bo świat no, stara się trzymać, kibice, nasi kibice, twoi kibice, nasi kibice, twoi kibice starają się trzymać rękę na pulsie, wiedzieć jak najwięcej o tobie, o tym, co dzieje się w zawodowym pięściarstwie. Otrzymują tylko informacje dotyczące Dawida i no, Wladka. A co z Witalijem i Tomaszem? Powiedz mi, czy są już jakieś fakty? Czy stadion we Wrocławiu będzie dokończony na 10 września? Czy będzie skończony?
No, jeżeli czytasz prasę, no to gdzieś tam rozpisują się polska prasa czy internet o tym, że już konferencja jest 24 maj we Wrocławiu, następnie mamy chyba 25 w Dresden w Niemczech i wracam 26 do Stanów Zjednoczonych. 24 dokładnie, bo teraz patrzę na informację. 24 maja we Wrocławiu już oficjalnie jest podana data, gdzie wyjeżdżam właśnie już przyszły, czyli za 2 tygodnie wyjeżdżam 19, 20 można powiedzieć, z Zigim do Polski i kopromotorka Katidowa, gdzie będziemy mieć właśnie konferencję jedną, drugą, media i wracam z powrotem do Stanów.
Mhm. Czyli Tomek, dokładnie jest to związane już z podpisywaniem między innymi kontraktu z, jak to się mówi, z właścicielem stadionu, jak to wygląda wszystko, z organizatorem?
Znaczy na papiery są wszystko już dawno wszystko dograne.
Mhm.
Oczywiście SMG jako po tej konferencji zacznie sprzedawać już bilety, bo wtedy po oficjalnej informacji, że bo kibice jeszcze niektórzy może mają wątpliwości, czy walka jest we Wrocławiu, czy w Warszawie jeszcze gdzieś tam ci, co się nigdy nie, co się nie interesują tym, no to pytają o to, więc tu będzie oficjalnie już podane. Wrocław, zaczną się bilety, sprzedaż biletów i cała pójdzie jakby reklama. Do tego jeszcze oczywiście będzie konferencja w lipcu w Nowym Jorku na Manhattanie. Między innymi tutaj muszą przyjechać właśnie i Witali. Kto wie, czy jeszcze jednej nie zrobią w Polsce, trudno mi odpowiedzieć, choć nie myślę, bo nie chcemy za bardzo kilka razy zmieniać czasu, mówię, pomiędzy Europą a USA.
Mhm.
No i to będzie wszystko, no bo także promocja ruszy, HBO Pay-Per-View będzie pokazywać w Stanach Zjednoczonych tę walkę. W Polsce oczywiście będzie też pay-per-view.
Pierwszy raz w historii Polski. No i do roboty.
Do roboty, do roboty. Zarzuciłeś mi, że nie śledzę prasy. Po to z tobą rozmawiam, Tomku, żeby dowiedzieć się z pierwszej ręki.
No tak, ale jako pan przy mikrofonie powinien mieć przygotowaną prasę i wszystko wiedzieć. Ja tutaj pana zaskakuję.
No, ale to pan ma tutaj mówić.
Ale pan Marcin nie odrobił zadania domowego.
Zdecydowanie odrobiłem zadanie domowe i wczoraj się z tobą umawiałem, draniu, że <laughs> powiesz szczegóły, ale posłuchaj tego. Czy ty śledzisz wszystkie wypowiedzi polskich fachowców, złotych medalistów z Igrzysk Olimpijskich, mówię o pięściarzach? Czy odniesiesz się jakoś do słów Jerzego Kuleja, który chciałby z tobą potrenować?
No ale wiesz, ja myślę, że dziś to każdy chce potrenować ze mną, bo każdy czuje, że może jakoś dostać dobrą wypłatę, bo to normalne zawsze. Zbliżają się wielkie walki, no to zaczynam mieć dużo doradców, i nie tylko ja, ale każdy. My mamy swój plan, no i my wiemy, co robić, by przygotować się solidnie i pokonać Kliczko, a młotek to można sobie potłuc orzechy, no tutaj młotkiem to nic nie zrobisz, no każdy ma jakąś swoją wizję i teorię, choć Jurek jest sympatyczny facet, mój przyjaciel, no ale aczkolwiek on nigdy nie był zawodowym pięściarzem i tutaj no też mu na pewno brakuje tej wiedzy. Był amatorem wyśmienitym, no jednak zawodowstwo to są dwie odróżne sprawy. Także my mamy, ja mam Rogera Broadwalla, który mnie przygotowuje jako boksersko, Taylor fizycznie.
Mhm.
Na pewno kondycja będzie stuprocentowa, by tylko Pan Bóg dał zdrowia i siły, by wytrwać, dotrwać do 10 i wygrać walkę.
Tomku, powiedz mi, czy znasz, czy już z Zygim szukacie sparring partnerów? Czy rzeczywiście będą...
To szuka Roger Wood, daje nazwiska i wtedy zaczynamy kontakty z nimi, łapiemy, nie będzie żadnych problemów.
Roger. Mhm. Ale powiedz mi, będzie to górna półka i będą to już zdecydowanie...
Zawsze górna półka, jeden z nich to jest facet z Kalifornii, on przegrał na punkty nie wiem, czy z Władimirem, czy z Witalijem, nie wiem, na pewno on będzie jednym właśnie z sparring partnerów, także on już wie o tym, także mają być przygotowani na ten dzień czy czas, kiedy on nastąpi.
Mhm. Rozumiem, czyli tak naprawdę jest to wszystko dograne, jednak uspokajasz jak w szwajcarskim zegarku. W banku może się nie zgadzać coś, czy będzie się zgadzać w twoim banku? Te sprawy są dograne w 100%.
No, musi się wszystko zgadzać. Musi się wszystko zgadzać, no bo po to trenuję i Jestem zawsze zadanie, lekcje domowe odrabiam. Mam nadzieję, że nie zawiodę moich kibiców i pokażę, co Polak potrafi.
Zdecydowanie. W to, słuchaj, wierzę. Tomek, powiedz mi jeszcze na sam koniec, niedługo dobiega końca twój kontrakt z Main Event, prawda? To już koniec roku i tak to wygląda.
Tak.
Grudzień, bum, już nie jesteś związany, prawda?
Tak.
Raczej nie będziesz przedłużał, jeśli chcesz odpowiedzieć na to pytanie.
Nie.
Chcesz się uwolnić, tak?
Nie. Znaczy uwolnić. No ja nie mam żadnych problemów z promotorką, kopromotorką.
Mhm.
Jest bardzo małym promotorem takim naszym, którym pomaga organizować showy, ale będziemy sami się promować. Znaczy jestem wypromowany, mnie nie trzeba promować.
Tak jest.
Nie tylko trzeba wyjść do ringu i walczyć jak tygrys i ma się fanów. No i tak to w tym bokserskim biznesie wygląda.
I mi się to bardzo podoba, bo słuchaj, ja słucham głównie muzyki niezależnej, a rozmawiałem z przyszłości niezależnym Tomaszem Adamkiem, pięściarzem. Niski, niski <laughs> ukłon. Trzymaj się, Tomek, dużo zdrówka.
Następnym razem, że zadanie, panie Marcinie, proszę odrobić, żeby bym nie musiał cię zaskakiwać.
Bym nie musiał kontrowersji wprowadzać, tak?
No dokładnie.
<laughs> Bo ja już też, słuchaj, hejem i po prostu, wiesz, Wladem, no już mam ich dosyć, a Tomka mało. Tomka mało. Kiedyś było tak, że Tomek, kiedy otworzyłem lodówkę, to wypadałeś, a teraz pusta ta lodówka.
Przyjdzie czas, że znów będę wyskakiwał.
Dlatego chodziło mi o to, żebyś był pierwszy tutaj u mnie. Trzymaj się, zdrowia, zdrowia.
Pozdrawiam i wszystkich kibiców.
Trzymaj się, najlepszego.
Cześć.
Hej, hej.